Szanowni Państwo, <clears throat> jeśli Państwo myśleli, że w programie pana Grzegorza zabraknie sportu, to byli w wielkim błędzie. Sport jest bardzo ważny i chyba każdy z nas umie się na ten temat trochę wypowiedzieć w różnych tam dyskusjach prywatnych. Ale na poważnie, sport, bardzo ważna kwestia, sport i rekreacja. W tych czasach, w których się znajdujemy, troszeczkę zaniedbywana. Dzieci siedzą w domach, nie mają, nie mogą się rozwijać, a dobrze wiemy, jak już to starożytni Grecy wierzyli, że dla dobrego samopoczucia potrzebne jest zrównoważenie rozwoju intelektualnego razem z rozwojem fizycznym. Sport jest szkołą zdrowego wychowania, wytrwałości, samodyscypliny i charakteru, jak tu mam, jak mi tu podpowiada prezentacja. I to jest bardzo mądre zdanie i mogę powiedzieć, że znam to z autopsji. dwadzieścia lat czynnie uprawiałem, trochę amatorsko, później zawodowo siatkówkę. Co do programu, przejdę już do konkretnego programu. No to oczywiście wszyscy wiemy, że tu Rzeszów jako nasze miasto wojewódzkie odbiega od innych miast, jeśli chodzi o infrastrukturę sportową. Tu chcę tylko przypomnieć, że po sąsiedzku mamy województwo małopolskie, gdzie dwa kluby grają w ekstraklasie i nie mają żadnych problemów ze stadionami. Więc tu musimy dalej to rozbudowywać i modernizować. Do tego musimy pomóc rozwój tej infrastruktury w szkołach czy na innych obiektach, gdzie będzie, będzie szkolona młodzież. No i żeby też dla mieszkańców, co jest ważne dla rekreacji. Druga sprawa to już bardziej pod rekreacja, już dla, dla starszych, dla seniorów bardzo ważne, żeby wszystkie tereny rekreacyjne i parkowe zostały uporządkowane i przede wszystkim zalew miejski, żeby był przyjazny dla mieszkańców, można byłoby tam spokojnie się spokojnie odpocząć. Do tego stworzyliśmy trzy takie główne programy. Oczywiście programów będzie więcej. Jest program dla zawodników w sportach amatorskich.
którzy będą chcieli uczestniczyć na równi z, z ligami zawodowymi, prawda, w sporcie, gdzie nie mogą grać jako zawodowcy. Chętnie, chętnie udostępnimy miejsca tym, którzy będą chcieli w formie sportu, rekreacji, zdrowia uprawiać swoją ulubioną dyscyplinę. Do tego drugi program bardzo ważny dla młodzieży, dla trudnej młodzieży. Dla trudnej młodzieży. Jak powiedzieliśmy, szkoła szkołą zdrowego wychowania. W tym, w tym uważamy, że w tym programie jest klucz, klucz właśnie do resocjalizacji tych trudnych charakterów. Trzecim programem, oczywiście będzie ich więcej, ale trzecim takim głównym to stworzenie programu szkolenia młodzieży w wiodących dyscyplinach na potrzeby miejskich klubów sportowych. No to jest ważne, prawda, żebyśmy, jeśli chcemy podnosić poziom sportu w Rzeszowie, no to musimy podnieść poziom nauczania, tak? I tego wszystkiego, co w związku z tym jest związane. Dlatego też, żeby przynosić, żeby były sukcesy, wtedy będą kibice i będą na to też pieniądze, czyli to jest wszystko tak zapętlone. Bez tego nie damy rady, a tak jak już mówiłem, troszeczkę tutaj Rzeszów odstaje na tle innych, przynajmniej w większości dyscyplin odstaje od innych miast wojewódzkich. No i na koniec, na koniec tak, co chyba każdy, każdy kibic i też sportowiec chciałby, no to sprowadzić do swojego miasta jakieś większe imprezy sportowe, tak? Czy też krajowe, czy nawet międzynarodowe.